Inwestorium to podcast o podejmowaniu lepszych decyzji dzisiaj, by jutro bardziej cieszyć się życiem, zdrowiem, szczęściem, pieniędzmi, inwestycjami i biznesem. Zaprasza Kuba Karliński.
Wiesz co, ja ostatnio mam taką dużą zajawkę odnośnie startupów. Bardzo dużo temu się przyglądam i nauczyłem się tego, żeby wychodzić z pytaniem do ludzi, żeby w dużo mniejszym stopniu bazować na swoich przekonaniach, żeby zadawać pytania i żeby nie przywiązywać się do swoich koncepcji, bo one często prowadzą na manowce. I często to, co mi się wydaje, że jest cudownym, fajnym pomysłem, nagle rynek mówi, panie Erneście, jakby to panu powiedzieć, to już dawno zostało wymyślone. Albo czym to się będzie różniło od takiego rozwiązania? Ja nawet o tym rozwiązaniu nie słyszałem. Więc to jest to, czego się nauczyłem.
Okej, czyli nie fiksować się, nie przyzwyczajać się do swojego zdania.
Nie fiksować się, tak. Tak jest. To nie znaczy, że nie mam własnego zdania, ale żeby słuchać innych ludzi, żeby brać pod uwagę tak, zewnętrzną optykę tego.
Super. Z punktu widzenia twojej osobistej, twojej własnej kariery. Wspominałeś o tym, że prowadziłeś restaurację, custom publishing, to było coś, czym się zajmowałeś, rekrutację, to jest to, co na dłużej cię wchłonęło, wciągnęło.
Tak. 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 Tak.
Też chyba interim management, jak kojarzę wcześniej.
Tak, ale powiedziałbym, że ja tutaj nie mogę powiedzieć, że to miałem jakieś takie duże, spektakularne sukcesy. Bardziej ta rzecz była takim elementem trochę wsparcia dla innych osób w firmie niż to, żebym powiedział, że mam w tym jakąś ekspertyzę.
Okej, ale zmierzam do tego, żeby generalnie nie bałeś się robić drastycznych zmian branży, jakby rodzaju działalności.
No. Bałem się.
To może, ale może inaczej. <laughs> Robiłeś takie dość duże skoki z jednej branży do drugiej, z jednej działalności do drugiej.
Tak, tak, tak.
Jeżeli się bałeś, to okej, przyjmuję to. Natomiast mimo tego strachu zadziałałeś.
Tak.
Jak się czułeś wtedy, kiedy robiłeś te zmiany?
Jak kretyn na początku. <laughs>
W sensie, że odchodzę tutaj z dobrze poukładanego, ciepłego
Nie, znaczy jak kretyn w tym sensie, że wiesz, jak w wieku 40 lat siedzisz ze studentami, którzy mają lat 20 i oglądacie te same filmy i studiujecie to samo, a Żuławski, który był moim promotorem, jest w tym samym wieku co ja. <laughs> No to czuję się po prostu tak bardzo, <laughs> bardzo po prostu niepoważnie, jak taki, no właśnie jak kretyn, trochę jak taki, wiesz, niedouczek, który nagle pojawił się nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak. Taki kosmita, dokładnie tak.
kosmita.
Więc w tym sensie. Okay. Ale wiesz, ja też nie uważam, że takie zmiany to jest tylko samo dobro.
Bo żeby osiągnąć pewien poziom ekspertyzy, wymaga to jednak dużego, dużego czasu, dużego zaangażowania i ja nie wiem, czy tu te 10 tysięcy godzin jest takim ekwiwalentem, który wprost mówi, że w tym momencie osiągamy mistrzostwo, ale coś w tym jest.
Mistrzostwo.
Myślę, że coś w tym jest. A co więcej, były takie momenty w moim życiu, że jakbyś tak zapytał różnych klientów o mnie, to oni wszyscy powiedzieliby, że Ernest zawodowo jest zupełnie kimś innym. Oni mieli totalnie różne, różne wyobrażenie. Tak? Jedni powiedzieliby, że Ernest jest wydawcą, bo wydaje jakieś książki, gazety, a inni powiedzieli, że nie, Ernest jest restauratorem, Ernest prowadzi restaurację, a jeszcze inni w tym czasie powiedzieli, nie, Ernest jest headhunterem. Więc jakby był taki moment, w którym ja próbowałem różnych rzeczy. No, ale to od strony biznesowej to jest trudne, ponieważ środowisko, w którym funkcjonujesz, nie wie, kim ty jesteś.
Czyli jednak jak już się osadzi człowiek w jakichś konkretnych ramach, dobrze w ramach tych ram jednak się poruszać, bo jednak jakaś ta pamięć zostaje.
Popracować. Tak, tak. I o ile wiesz, jakby znaczy, czy są jakieś takie elementy, które zawsze były wspólne i tak samo dla mnie jakby mnóstwo rzeczy wspólnych jest między prowadzeniem restauracji a tym, co teraz robię. To jest taki obszar związany z hospitality, z taką gościnnością, z taką uważnością, z zaspokajaniem potrzeb innych ludzi. To jest coś, co jest wspólne. No ale tak z perspektywy rynku to są bardzo odległe światy.
Odległe, ale jednak łączył ludzi.
Ale łączą ludzi, tak, tak.
Okej, a zmieniając trochę temat, jakbyś miał wskazać jedną, albo może więcej, ale taką książkę, którą przeczytałeś, która miała największy wpływ na twoje życie, to jaka byłaby to książka?
Zasady Dalio. To jest książka, która mną wstrząsnęła. To jest książka, która opowiada o tym, jak człowiek ze świata, który dla mnie trochę odległego, bo świata finansów, inwestycji finansowych, buduje bardzo spójny ekosystem biznesowy. Jak wyznaczając sobie zasady, tworzy bardzo poukładany, metodyczny, spójny, spójny biznes. I to jest coś, co absolutnie mną zachwyciło. Jak zobaczyłem ogromną mądrość tego człowieka, który pokazuje to, jak wartości wyższego rzędu wpływają na to, jaki biznes prowadzę, jakimi rzeczami się kieruję. I jak czasami z pozoru wtedy takie ekstrawaganckie pomysły, czy na przykład on miał taki pomysł, żebyśmy nagrywali wszystkie posiedzenia zarządu.
I ci ludzie na tym zarządzie byli zszokowani, ale jak to będziemy nagrywali, to po co? Mówi, no po to, żebyśmy to mogli upubliczniać wszystkim naszym pracownikom. Ale wiesz, mówi, ale przecież to my mówimy też o różnych ważnych takich dla poufnych rzeczach trochę z perspektywy biznesu.
Poufnych rzeczy.
A on mówi, tak, mówi, są dwa rodzaje poufności. To są, no on tak jakoś dokreślił, już nie powiem teraz dokładnie, co on tam powiedział. I tych rzeczy faktycznie nie będziemy nagrywali, ale wszystkie pozostałe rzeczy będziemy nagrywali, upubliczniali. Ale wiesz, ale jak to wiesz, to powinny być rzeczy, które są między nami i tak dalej. Mówi, nie, mówi, bo to nas nauczy tego, jak robić rzeczy spójnie, jak robić rzeczy wiarygodnie i jak nie zamiatać rzeczy pod dywan. To było dla mnie coś, co było dla mnie bardzo mocne.
Też czytałem. Dłuższą chwilę mi to zajęło. To jest pokaźnych rozmiarów też książka bardzo szczegółowo, bardzo drobiazgowo rozpisana.
Tak.
I chyba do niej wrócę, bo tego było aż za dużo, żeby można było to jakoś naraz przyjąć i wchłonąć.
Tak.
Natomiast dbałość o szczegóły faktycznie, faktycznie duża.
Tak. Drugą taką książką, którą też gdzieś bardzo lubię, to jest Lean Startup. I ona z kolei jakby ten obszar taki startupowy gdzieś pokazała mi, jak ten świat w ogóle działa, jakby czym się kierować i no i to jest cudowne, tak. Też bardzo tą książkę polecam.
Okej.
Z Erika Riesa chyba, jak dobrze pamiętam.
Eric Ries, tak.
Mhm.
Mhm. Fajnie. Coś jeszcze? Któraś jeszcze?
Blitzscaling, o skalowaniu startupów.
To nie Reid Hoffman?
Nie pamiętam już, wiesz. Może. Tak, tych książek takich to trochę wchłonąłem w ostatnim czasie i już powiem ci, że już czasami nie pamiętam tytułów i autorów, ale tak.
Okej. Okej. Super. Jak dbasz o swoją energię i swoje dobre samopoczucie?
Medytuję regularnie, czyli codziennie minimum 40 minut medytuję.
Witaj w klubie.
O, super. Druga rzecz, którą robię, która jest też pewnym elementem mojej codziennej praktyki, to jest doświadczanie.
Okej.
Mam na myśli tego, żeby doświadczać uważnie tego, co się ze mną dzieje. Czy po prostu tak nie być bezmyślnym, jakby bez względu na to, co mnie spotyka, czy tak jak teraz sobie siedzę, doświadczam tego stanu, w którym jestem.
Mhm.
Doświadczam i nic więcej z nim nie robię. Nie oceniam go.
A doświadczasz go którymi zmysłami?
A to jest dobre pytanie. Na początku doświadczałem to różnymi zmysłami.
Mhm.
Czyli czasami zatrzymywałem się i słuchałem tego, czasami odczuwałem to ciałem, czasami próbowałem smakować te rzeczy. Trochę tak jak w takich buddyjskich koanach, czyli które mówią wsłuchaj się w klaśnięcie jednej dłoni.
A w tej chwili próbuję te rzeczy doświadczać przez taki, tak całościowo, tak się po prostu rozpuszczać w tym doświadczeniu, tak w nim zastygnąć, ale nie w pasywny sposób, czyli ja normalnie funkcjonuję, nie wiem, jadę autem albo rozmawiam, ale z drugiej strony w mojej głowie mówi, to spróbuj doświadczyć tego momentu.
Czyli bardziej jesteś w tym momencie, w tej sytuacji, a nie na przykład gdzieś próbujesz siebie zobaczyć trochę z boku.
Tak, tak. To w jakimś sensie jest podobne to, o czym mówisz, czyli to trochę jest tak, znaczy, czy to doświadczenie, o którym mógłbym się teraz podzielić, to ono trochę jest takim oglądaniem siebie z boku, trochę tak jakbym widział siebie na ekranie. Czy jakbym patrzył na siebie tak z dystansu, tak trochę z boku. Jakbym patrzył na aktora na scenie, którym ja sam jestem.
I co ci to doświadczenie mówi, albo co ci daje, albo jakie wnioski nas przychodzą.
Że nie ma różnicy między byciem prezesem a kasjerką w supermarkecie. Że wszystko dzieje się w naszej głowie i że my za bardzo oceniamy i że przypisujemy w nieuprawniony sposób znaczenie rzeczom, ludziom, zjawiskom, które jest po prostu, nie ma żadnych podstaw. Co daje mi taki luz. <laughs> I to jest po prostu śmieszne. Daje mi taką perspektywę i taki dystans do siebie, bo to mi pozwala nie odlecieć w swoim ego, bo to jest mój duży problem. Ja mam za duże ego i powinienem nad nim bardzo mocno pracować i je temperować i to pozwala mi jakby powiedzieć sobie, <laughs> no dobra misiu, ale wcale nie jesteś lepszy niż pani kasjerka w sklepie. To, że robisz takie rzeczy, to jest super, ale wiesz, to wcale nie znaczy, że jesteś lepszy w jakikolwiek sposób.
Mhm.
Ale też w sytuacjach kryzysu to pozwala mi zachować równowagę, która mówi, wcale nie jesteś gorszy od tych wielkich prezesów, z którymi pracujesz. Po prostu zajmujesz się innymi rzeczami. Po prostu. To jest cudowne.
Czyli masz taki wewnętrzny swój system łapania równowagi.
Tak. Tak można to nazwać. Od kilkunastu, kilkudziesięciu lat. Mhm.
Ciekawe rozwiązanie.
Ale ty też medytujesz?
Tak.
Okej.
Tak.
A ciebie co zainspirowało do tego?
Wiesz co, szukałem, ja już to ładne parę lat, nawet nie wiem jak długo, ale 5 razy w tygodniu, od poniedziałku do piątku w dni robocze, zaczynam dzień od tego, że wychodzę na dwór pobiegać od kilku lat z psem lub z psami.
Mhm. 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 Mhm.
I jak jestem trochę zmęczony, jeszcze trochę ćwiczeń porobię, to właśnie wtedy na zmęczone ciało medytuję. I szukałem takiego sposobu właśnie na to, żeby się trochę z jednej strony wyciszyć, z drugiej strony, żeby trochę złapać kontakt z wyższą świadomością i przez ładne parę lat szukałem jakoś tak sposobu dotarcia i spotkałem na swojej drodze takiego przewodnika duchowego, który był akurat w Warszawie przy okazji jakiejś konferencji czy szkolenia, na którym razem byliśmy i po prostu wprowadził mnie w tą medytację tak jak to się robi.
Mhm. Mhm.
I jak już mnie ktoś wprowadził, to ja już tak zostałem tam i bardzo, bardzo jest mi z tym dobrze i to jest taka okazja do tego, żeby trochę zatrzymać albo uwolnić potok myśli i te myśli, z którymi przez głowę przebiegały bardzo często w dużych ilościach, jedna za drugą, zero w ogóle wytchnienia.
Okej. Jest ci tam dobrze, rozumiem.
To od kiedy medytuję, zauważyłem, że jestem w stanie po pierwsze się zdecydowanie jakby bardziej skutecznie zatrzymać, złapać taki dystans do tego, co się dzieje na bieżąco. I jak jest nawet jakaś gorąca sytuacja, to jestem w stanie zdecydowanie szybciej wyciągnąć się z niej mentalnie, w sensie, że nie popadam gdzieś tam w skrajności w tej sytuacji, tylko jestem w stanie się jakoś wybudzić, obudzić i wyciągnąć jakieś, zauważyć, co się dzieje i wyciągnąć z tego jakieś wnioski i po prostu się z tego wyłączyć.
Mhm.
Tak jak właśnie przy medytacji, gdzie to znalezienie coraz dłuższych odstępów pomiędzy myślami to jest tak naprawdę jeden z tych celów i on wcale nie jest taki łatwy.
Tak, ale przypomniało mi to jeszcze jedną bardzo ważną taką myśl. Przeczytałem to chyba u Coveya w tej książce Ósma zasada chyba.
Było takie coś, no.
I to jest takie niezwykle, niezwykle buddyjskie, ale doskonale to czuję, to co on powiedział, a mianowicie powiedział, że nasza wolność zawiera się między doświadczeniem a działaniem. Czyli między impulsem, między tym, że doświadczasz jakiejś emocji, która przychodzi z zewnątrz w wyniku różnych, nie wiem, zjawisk, informacji, nie wiem, ciała fizycznego, cokolwiek, a tym, że zaczynasz działać w określony sposób. I tam jest taka przestrzeń. I teraz im bardziej jesteśmy tej przestrzeni świadomi, to to jest przestrzeń naszej wolności. My z tej przestrzeni podejmujemy decyzje. I to jest przestrzeń, która powoduje to, że możemy zachować się na dziesiątki różnych sposobów. Ale wtedy uważam, że najlepiej jest zadać sobie pytanie, to co ja mogę zrobić? Jaka jest moja w tym odpowiedzialność? Jak ja mogę zareagować na to? Jak mogę przyjąć kontrolę, żeby w świadomy sposób podjąć decyzję?
Tak, no to są takie pytania, które faktycznie raz na jakiś czas warto sobie zadać, szczególnie właśnie w takich sytuacjach trudniejszych.
Jak się zrobiło, tak wiesz. Tak.
Ja mam jeszcze jedno takie pytanie do ciebie z gatunku trochę filozoficznych, ale i życiowych. Co poradziłbyś sobie samemu tak 20 lat temu?
Żeby przestać się bać. Żeby się odważać robić rzeczy. Żeby brać rzeczy w swoje ręce. Żeby przestać się oglądać za to, co ludzie mówią, tylko żeby zdobywać własne doświadczenie. Ja za późno to odkryłem. Tak <laughs> z 2 dekady za późno. To się u mnie dziś zadziało w wieku mniej więcej 40 lat. To jest zdecydowanie za późno. Ja za bardzo się zastanawiałem, czy to jest okej, czy to nie jest okej, co ludzie pomyślą, a co nie. A w tej chwili mam to totalnie gdzieś. W ogóle mnie to nie obchodzi, co ludzie o tym pomyślą. To nie znaczy, że mnie ludzie nie obchodzą, ale to jest to, co bym wcześniej chciał zrobić. Mam odwagę żyć po prostu.
Gdzieś, nie wiem od kogo, ale słyszałem takie sformułowanie właśnie w tym kontekście.
No.
To, co inni myślą o tobie, to nie twoja sprawa.
No tak, <laughs> tak. Dokładnie tak jest.
Fajnie. Jeszcze się chciałem zapytać o takie kluczowe momenty przełomowe w twoim życiu. Robiłeś trochę zmian, mimo strachu, tak jak wspominałeś, natomiast jakie były takie kluczowe, przełomowe momenty, jakbyś miał wskazać 1, 2, 3?
Spotkanie mistrza mojego, buddyjskiego, to jest coś, co absolutnie rozpoczęło dużą zmianę w moim życiu i w ogóle jakby rozpoczęcie praktyki buddyjskiej jakby jest czymś, co bardzo mnie ukształtowało. Myślę, że drugim takim niezwykle ważnym doświadczeniem było zrobienie filmu dokumentalnego. I w ogóle jakby studiowanie w ogóle filmu było czymś takim, co pozwoliło mi też poznawać samego siebie, odkrywać świat. To jest w ogóle cudowne. Myślę, że ważni są ci wszyscy ludzie, których w życiu spotykam. Te wszystkie rozmowy z tymi mądrymi ludźmi są po prostu niezwykle cenne. To myślę, że kontakt z ludźmi to jest coś, co mnie bardzo kształtuje. I taka ciekawość tych ludzi. Ci ludzie są tak mądrzy, jejku, to jest po prostu dla mnie, to absolutnie mnie zdumiewa. Ile można od ludzi się uczyć. To pytanie, czy chcemy. Czy chcemy widzieć w każdym człowieku nauczyciela? To Jezu, to zabrzmiało tak z górnego C, ale naprawdę, naprawdę w to wierzę.
W każdej sytuacji, jeżeli będziemy chcieli, możemy znaleźć coś, co jest wartościowe i coś, co będzie dla nas nauką.
Tak jest. Tak.
Tylko, tak jak powiedziałeś, trzeba chcieć to zobaczyć, trzeba chcieć tego poszukać w ogóle. I otworzyć się w ogóle na taką możliwość. Że pani kasjerka, o której wspominałeś chwilę wcześniej.
No tak. Ale wiesz, też zaufać temu. Kurczę. Bo jak tak mówimy o takich rzeczach, takich, no nie wiem jak to nazwać, no, takich trochę duchowych, to one również wpływają na nasze życie zawodowe. I słuchaj, ja miałem jakieś takie doświadczenie. Zgłosił się do mnie taki facet, który już dojrzały człowiek i mówi, że jest dyrektorem finansowym i że by chciał coś innego w życiu robić.
A on mówi, co? A on mówi, no właśnie nie wiem co, coś bym chciał jakąś zmianę zrobić, ale tak nie do końca wiem. Jaką? Ja go zabrałem do lasu na pierwszą sesję. Poszliśmy na spacer, a potem krzyczeliśmy razem w tym lesie. I ten krzyk był bardzo ważny. I ja nie wiedziałem, dlaczego mam tą sesję poprowadzić z nim w lesie i dlaczego kazać mu krzyczeć. Nie wiedziałem. Ja go pierwszy raz w życiu widziałem, tego człowieka.
Mhm.
A z drugiej strony dyrektor finansowy, członek kilku rad nadzorczych, wydawało mi się, że to jest dziwne, ale te wewnętrzny miałem taki głos, weź go do lasu i zacznijcie krzyczeć. No. Okazuje się, że to było bardzo ważne i że dobrze, że ja za tym głosem podążałem. I taka wrażliwość się gdzieś pojawia w takim momencie, kiedy mamy kontakt z samym sobą. Kiedy jesteśmy w stanie rozpoznać, czym to coś jest i taki moment, w którym warto za tym pójść. I to była taka zmiana, która to był taki krzyk, był takim elementem trochę otwarcia, takiego wykrzyczenia, takiego otwarcia, takiego przełamania jakiejś bariery mentalnej i emocjonalnej. I ten człowiek zrobił ogromną zmianę w swoim życiu. Ogromną zmianę w swoim życiu. Więc z niego bardzo dumny, że dokonał tak odważnej decyzji. I być może właśnie dlatego, że pozwolił sobie na rzecz taką jak krzyczenie w lesie.
W sensie zmiana kariery, zmiana firmy.
Zmiana kariery, życia w dużym bardzo stopniu, tak. Czasami są potrzebne takie impulsy i czasami potrzebne jest zaufanie samemu sobie. I te rzeczy dzieją się właśnie wtedy, kiedy jesteśmy dostrojeni w jakimś sensie do świata. I te takie momenty, o których mówiliśmy, takiego zatrzymania się, takiego przyjrzenia się sobie tak trochę z dystansu, trochę jak na ekranie, przynajmniej u mnie pojawiają się wtedy, właśnie kiedy jestem taki, mam poczucie takiego dostrojenia, że pojawia się jakiś flow. No i wtedy się pojawia taka pewność, że nawet jakkolwiek dziwne jest to, co nam przychodzi do głowy, to że należy za tym pójść. I to nigdy mi to nie zawiodło.
Czyli słuchasz wewnętrznego głosu i wewnętrznego podpowiadacza, wewnętrznego suflera.
Tak. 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 Ale też patrzę na swoje konto w banku i staram się liczyć pieniądze. Czy to nie jest tak, że żyję w chmurach bo też nie jestem fanem i zwolennikiem takiego, żeby być w ogóle odlecianym guru, który żyje, wiesz, no, energią słoneczną.
Mhm.
I że kosmos wszystko zaplanuje, co dobre dla mnie.
Czyli równolegle duchowo, ale stąpasz twardo po ziemi.
Tak. Tak. Tak.
A czym są dla ciebie pieniądze, powiedz w takim razie?
Dla mnie to jest wehikuł do tego, żeby <laughs> robić jeszcze bardziej śmieszne, dziwne rzeczy.
A co śmiesznego, dziwnego robiłeś jakoś ostatnio?
Ostatnio niczego takiego nie robiłem, bo zbieram pieniądze na nowy startup.
No.
<laughs> Więc mam plan w związku z tym. Na razie robię badania, rozmawiam z różnymi ludźmi, pracuję nad MVP, tego nowego produktu, więc na razie temu służą mi.
Akumulujesz kapitał, żeby być...
Tak, dokładnie tak. Czy jakby temu mi służą te pieniądze, ale mam taki plan i jakieś takie wyobrażenie, no, że mam szansę zrobić naprawdę dużą zmianę na rynku.
Okej.
I coś, czego do tej pory nie było i coś, co o zgrozo <laughs> wszyscy mówią, że to ma szansę się udać, tak? Nawet moja przyjaciółka powiedziała mi, no dobrze, będę wreszcie znała pierwszego milionera. <laughs> Więc to mnie bardzo oczywiście łechce i też daje mi takiej dużo energii, że ten pomysł, który mam, jest jakoś obiecujący.
Super. Trzymam w takim razie kciuki za skuteczne dopracowanie go i skuteczne wprowadzenie na rynek.
Dzięki bardzo. Mam nadzieję, że się powiedzie.
Fajnie. Ernest, pytanie na koniec.
Tak.
Jeżeli ktoś chciałby się z tobą skontaktować albo chciałby cię znaleźć, to gdzie cię najlepiej szukać?
Mhm. Najlepiej skontaktować się ze mną przez moją stronę, to jest www.x.pl.
Punkt X pisane po prostu tak jak punkt X pisane razem.pl.
Tak. Tak jest, dokładnie tak.
Link w notatkach do tego odcinka też będzie dołączony.
Bardzo Ci dziękuję.
Jakieś media społecznościowe, LinkedIn na przykład.
Tak, LinkedIn absolutnie. Bardzo łatwo mi znaleźć na LinkedInie. Mam tam dosyć duże grono osób, które mnie obserwuje i no jest szansa tam zobaczyć różnego rodzaju moje teksty dotyczące rynku pracy.
Okej, w takim razie link do twojego profilu również w notatkach do tego odcinka się znajdzie.
Cudownie.
A ja bardzo serdecznie dziękuję Ci za tę rozmowę, za to spotkanie.
Bardzo dziękuję.
Bardzo ciekawe, dające do myślenia w kilku obszarach związanych gdzieś tam na styku biznesu i duchowości. Bardzo dziękuję. Trzymam kciuki.
Też dziękuję, chociaż trochę się tak obawiam, czy to tak za bardzo nie było za bardzo dziwne <laughs> to spotkanie.
Strachy na lachy.
Tak jest, tak jest, no właśnie.
Więc z tego założenia wyjdźmy, a co ma być, to będzie.
Tak jest. Tak jest. Przygoda hej.
Bardzo dziękuję w takim razie raz jeszcze. Dokładnie.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję również Państwu.
Dzięki. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka Inwestorium. Subskrybuj Inwestorium w aplikacji, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Zapisz się także na newsletter na stronie kubakarlinski.pl, żeby dostawać informacje o nowo publikowanych odcinkach. Do usłyszenia. Dziękuję, że wysłuchałeś do końca tego podcastu. Jeśli masz ochotę na więcej, to w opisie znajdziesz link do formularza kontaktowego. Napisz, będziemy mogli razem zainwestować w nieruchomości. Zapraszam.